Do pani prokurator Andrzej podpisać.
Proszę? Obojętne, z której strony. Wszystko jedno, z której strony.
Dobrze. Przed ogłoszeniem postępowania, przed postanowieniem przewodniczącego uczę o konieczności zachowania spokoju, nie na, na sali wszelkiego rodzaju okrzyki, tudzież zakłócenie spokoju w inny sposób będzie, będzie Spowoduje usunięcie z sali, ewentualnie w przypadku, kiedy, kiedy te okrzyki będą obraźliwe, zostanie, zosta-, spowodowanie, spowoduje skorzystanie ze środków dyscyplinujących, czy to w postaci grzywny, czy w innych postępowaniach. Dobrze. Sąd ogłosi postanowienie. Warszawa, dnia osiemnastego listopada dwa tysiące trzynastego roku. Wojskowy Sąd Garnizonowy w Warszawie w składzie przewodniczący sędzia major Michał Żak, przy udziale protokolanta sekretarza sądowego Anety Jasińskiej, bez udziału stron, po rozpoznaniu na posiedzeniu w dniu osiemnastego listopada dwa tysiące trzynastego roku z urzędu w sprawie generała brygady w stanie spoczynku Henryka Kostrzewy, oskarżonego o czyn z artykułu yy, yy, oskarżonego czyn z, z artykułu dwieście czterdzieści sześć z, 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 kodek, z tysiąc dziewięćset.
Przepraszam, Wysoki Sądzie, może troszkę wolniej i wyraźniej.
Proszę pana, proszę.
Jesteśmy publicznością, Wysoki Sądzie, i mamy prawo słyszeć.
Proszę pana, ale pa, pan jako publiczność ma prawo oczywiście tutaj być, ale nie, jeszcze, jeszcze przerwa nie.
Ale mamy prawo słyszeć, Wysoki Sądzie.
Ja też nie rozumiem. Nie słyszę, nie rozumiem.
Mamy prawo słyszeć.
Prosilibyśmy tylko wolniej, żeby mówić.
To wolniej i, i wyraźniej.
Nie ma. Pro, proszę się uspokoić. W przedmiocie zawieszenia postępowania oraz przyznania wynagrodzenia biegłym na mocy artykułu czterysta trzy a contrario K P K postanowił na podstawie artykułu dwadzieścia dwa paragraf jeden K P K z uwagi na stan zdrowia oskarżonego zawiesić postępowanie karne. Na podstawie artykułu sześćset osiemnaście paragraf jeden punkt dziewięć K P K przyznać biegłemu profesorowi doktorowi habilitowanemu nauk medycznym. Proszę o zgłoszenie, o zdjęcie, zdjęcie tego banera albo opuszczenie sali. W przypadku niezdjęcia zostanie, zostanie publiczność.
Wysoki Sądzie, nazywam się Janusz Fatyga.
Przepraszam bardzo, nie udzieliłem panu głosu.
Reprezentuję Związek Weteranów Trzeciej Konspiracji i ofiary zamordowane przez oskarżonego.
Sąd. Proszę o opuszczenie sali, proszę o wyprowadzenie.
Hańbisz sąd i w ogóle sędziego, i instytucję sędziego.
Zapraszamy panów Proszę o wypuszczenie.
Chronisz zbrodniarzy komunistycznych. Jest to postępowanie, postępowanie niegodne Polaka, sędziego i Europejczyka.
Pro, proszę o wyprowadzenie. Jeszcze. Przepraszam.
Komu, ta, komu, to, komu to wynagrodzenie?
Zapraszam panów do wyjścia. Proszę.
Jakiemu, za jaką opinię?
Proszę, proszę z nami. I panów, którzy
Na Białoruś! Na Białoruś! Na Białoruś! Na Białoruś!
Proszę zamknąć.
Na Białoruś! Na Białoruś! Na Białoruś! Na Białoruś! Na Białoruś!
Proszę człowieka, który...
Na Białoruś! Na Białoruś! Na Białoruś! Na Białoruś!
Obróć.
Na Białoruś! Na Białoruś!
Przewodniczący.
Na Białoruś!
Proszę Państwa już o ciszę.
Na Białoruś! Sami opuśćcie miejsce. Co tu się dzieje? Co to za skandaliczna obrona zbrodniarzy komunistycznych?
Przewodniczący. Przewodniczący.
Jak tak może pan postępować, panie sędzio?
Hańbi pan, poza pod takim zielonym orłem!
Przewodniczący zarządził przerwę.
Gdzie jest godło państwowe w tym sądzie?
Zarządził przerwę.
Na Białoruś!
Jesteś!
Na Białoruś! Na Białoruś! Na Białoruś! Na Białoruś! Na Białoruś! Na Białoruś!
Chodźcie, wychodzimy! Hańba!
To nie jest,
Hańba po prostu.
Hańba!
to nie jest, to nie jest w ogóle wymiar sprawiedliwości.
Hańba! Hańba! Hańba!
Kim wy
Hańba!
To nie jest wymiar sprawiedliwości.
jesteście w ogóle? Jesteście, chronicie po prostu państwo, naród polski, czy chronicie bandytów takich jak...
Bezprawie. Idziemy.
Nie, nie, ten,
Idziemy spokojnie.
Nie, oni spełniają tylko funkcję swoją.
oni chronią bandytów, przestępców.
Oni nie, oni wykonują rozkazy.
Oni są niewinni, czy kim jesteście?
Nie mamy do nich żadnych, nie,
Ale oni muszą, muszą, każą
Oni nie są temu winni.
nie są
Nie.
im, no.
Ale jak muszą?
winni niczemu.
No
To sędzia ponosi
Ale każą im, no.
on będzie
odpowiedzialność.
Nie, nie, nie.
kazał strzelać do nas, a oni co? Przyjdą i będą
Sędzia.
Nie, oni nie będą, oni nie
strzelać.
Panowie.
Nie, będzie okra...
będą.
Polska będzie okradana z
Sędzia.
Do wojska nie...
takim sprawiedliwością. Będzie okradana w dalszym ciągu.
Idziemy. Spokojnie.
Ale to jest
Idziemy.
Sędzia ponosi odpowiedzialność.
hańba, żeby tak sędzia postępował, no przecież to jest... Kogo on chroni, ja nie rozumiem.
Wiemy kogo, zbrodniarzy, swoich przełożonych.
Żołnierze nie są niczemu winni.